Państwa na konferencji prasowej. Tematem dzisiejszej konferencji jest sytuacja w polskim lecznictwie i metoda zmian. Konferencja jest związana z dzisiejszym spotkaniem w sali lustrzanej. Spotkanie odbędzie się o godzinie osiemnastej. Tematem spotkania jest Unia Europejska, bal na Titaniku. Tutaj są materiały związane z dzisiejszą konferencją dla prasy. Panie prezesie.
Proszę Państwa, ma, mamy w tej chwili kolejne przedstawienie z cyklu Socjalizm jest to ustrój, w którym się bohatersko pokonuje trudności nieznane w żadnym innym ustroju. Służba zdrowia jest to właśnie relikt socjalizmu. Zresztą jest wszechogarniający w całej Unii Europejskiej. Wszędzie są te same, te same problemy. Czy to będzie Anglia, czy to będzie Francja, czy to będzie Polska. Stale są te same problemy. No polega na tym, że urzędnicy nie są w stanie ocenić sytuacji. To muszą robić miliony pacjentów i tysiące lekarzy, którzy to robią. Co trzeba zrobić, żeby raz na zawsze pozbyć się tego problemu? Bo jeżeli rozwiążemy ten problem refundacji, to pojawi się nowy problem, prawda? Tak zawsze jest. Otóż jest jeden, jeden jedyny dział medycyny, który działa bezbłędnie. Jest to weterynaria. Nie istnieje Ministerstwo Zdrowia psów, nie istnieją kasy chorych kotów i dlatego weterynaria działa absolutnie bezbłędnie. Co trzeba zrobić? Trzeba zlikwidować tę instytucję, sprzedać wszystkie placówki służby zdrowia, dając pieniądze na fundusz emerytalny, z licytacji oczywiście, temu kto da najwięcej. Sprzedać cały sprzęt. Wszystkie pieniądze dawane co roku z budżetu na służbę zdrowia i na oczywiście biurokrację służby zdrowia, podzielić porówno i dać obywatelom. Na początek, potem się obniży podatki. I jest to koniec reformy służby zdrowia. Wrócimy do normalności z czasów przedsocjalistycznych. I wtedy jakie nastąpią skutki? Przede wszystkim będziemy bogatsi, bo nie będziemy pokrywali koszty, kosztów ogromnej ilości biurokratów, którzy nic nie robią, a kosztują potworne pieniądze. Po drugie, zniknie wszelka korupcja. W weterynarii nie ma korupcji, nie widać, żeby, żeby ktoś wsuwał kopertę do kieszeni weterynarza, prawda? Nie ma czegoś takiego. Znika, znikną wszelkie kolejki. Nie trzeba będzie czekać, czekać tygodniami na wizytę. Zniknie zjawisko, zjawisko, proszę Państwa, yy, zajmowania czasu lekarzom przez ludzi, którzy idą do lekarza tylko dlatego, że jest za darmo. Więc sobie idą, bo chcą sobie posiedzieć w cieple, bo chcą się poskarżyć, prawda? Za darmo to siedzą, a lekarze tracą tam czas. Mniej więcej sześciokrotnie spadną ceny lekarstw, jeżeli państwo nie będzie się wtrącało w te ceny. Spadną również ceny, trudno powiedzieć w tej chwili na ile, ceny usług, usług medycznych. Pacjenci zaczną być traktowani jak ludzie, a nie jak osoby, które przychodzą, żeby wydębić darmowe, darmowe świadczenie.
Następnie zniknie Narodowy Fundusz Zdrowia, który zawsze musi z natury rzeczy popełnić jeden z dwóch błędów. Albo nie daje pieniędzy na potrzebną kurację, albo odwrotnie daje się nacinać wytrygroszom, którzy wyciągają tam darmowe jakieś, jakieś, jakieś rzeczy, mimo że wcale nie są im, nie, nie są im potrzebne. No bo skąd Narodowy Fundusz Zdrowia ma wiedzieć, czy pacjentowi jest to rzeczywiście potrzebne, czy nie? Tylko człowiek, który sam płaci, wie, czy to mu jest potrzebne, czy nie i czy on tyle, tyle jest w stanie na to wydać. Następnie zniknie właśnie przyznawanie tych pieniędzy a wytrygroszom, ale co najważniejsze, zniknie konieczność przychodzenia z receptą do, do apteki. Leki będą tak, jak było sto lat temu, w wolnej sprzedaży, gdzie każdy będzie mógł pójść do apteki, nie będzie musiał iść, iść do lekarza po ponowną receptę, prawda, i będzie musiał, musiał, musiał przejść tej, tej procedury. Apteka będzie mu sprzedawał, tak samo jak sprzedaje się bułkę, masło, będzie mu sprzedawał lekarstwo, prawda. Ponieważ nie będzie ulgowych recept, to nie będzie powodu, żeby państwo kontrolowało sprzedaż leków. To nieprawdopodobnie uprości, uprości życie ludzi. Ale problem tak zawsze było. sto lat temu można było kupić w aptece nawet arszenik. I, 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 i tyle. I co najważniejsze, proszę Państwa, jeżeli, jeżeli chwilowo będzie brak jakiegoś lekarstwa, usługi, aparatury i tak dalej, to cena tej usługi natychmiast na wolnym rynku idzie w górę i po dwóch dniach czy dwóch tygodniach sprowadzana jest ta część, prawda, się opłaca produkować te rzeczy, czy robić te rzeczy, prawda, i, i rynek, rynek ten problem, problem rozwiąże. W tej chwili to wymaga procedur, albo owsiak musi, musi przyjechać i, i, i coś kupić, prawda, albo, ale to trwa rok, prawda, zanim kolejny owsiak się, się zbierze i zdecyduje, coś trzeba robić, prawda, albo się ministerstwo naradza i też to trwa rok, prawda? Natomiast rynek reaguje natychmiast. Rynek reaguje natychmiast, po dwóch dniach, półtora czy dwóch tygodniach już problem jest na rynku rozwiązany. Także jest to bardzo prosta recepta, wystarczy po prostu nic nie robić. Wystarczy rozwiązać te instytucje, które przeszkadzają obecnie lekarzom, yy, przeszkadzają pacjentom i wtedy rynek to natychmiast sam załatwi. To jest najprostsza rzecz na świecie. Weterynaria się sprywatyzowała w ciągu kilku tygodni czy kilkunastu tygodni i działa do tej pory bezbłędnie. Chcemy... Powstaje pytanie, dlaczego? Dlaczego psom i kotom może być dobrze, a ludziom nie? Odpowiedź jest jedna. W weterynarii są małe pieniądze do ukradzenia i pozwolono ją sprywatyzować. Są ogromne pieniądze, które kradną politycy i urzędnicy, a także ludzie ze, ze służby zdrowia. Rozgrabiają te pieniądze i dlatego nie chcą dopuścić do prywatyzacji tej dziedziny.
Ponieważ inne rzeczy są sprywatyzowane i jakoś działają, prawda? No to tak samo powinno działać dobrze lecznictwo. To jest bardzo ważna dziedzina, dziedzina, a więc pierwsza powinna zostać dwadzieścia lat temu sprywatyzowana. To tyle, co mam, co mam do powiedzenia ogólnie. Proszę o pytania.
Panie Januszu, jakby zechciał Pan poruszyć jeszcze kwestię tą <clears throat> odniesienia do kieszeni pacjenta, bo z tego, co Pan do tej pory powiedział, to za chwilę podniesie się larum, że biedni ludzi, biednych ludzi nie będzie stać się na lekarza.
No ale w tej chwili biedni ludzie płacą za, w podatkach za lekarza i płacą jeszcze oprócz tego za urzędnika. Wtedy będą płacili już tylko za lekarza. I jest jeszcze raz sprawa. Ludzie zamożni są z reguły ludzie, którzy studiowali na, uni- na uniwersytetach z tymi, z tymi lekarzami, mają, mają znajomości, prawda, i po znajomości sobie załatwiają. Ludzie biedni nie. Ludzie biedni nie. W tej chwili złotówka biednego będzie warta tyle samo, co złotówka bogatego. W tej chwili złotówka bogatego jest więcej warta. I w ten sposób, w ten sposób chory, chory może sobie, może sobie wybrać lekarza. Oczywiście, że będą tańsi lekarze i drożsi lekarze, to jest jasne. Tak samo jak ludzie jedzą tańsze wędliny i droższe wędliny, prawda? Tak samo będą, biedni będą chodzili do tańszych lekarzy, ale teraz też chodzą. Teraz jest dokładnie to samo.
A, <clears throat> a moje pytanie zmierza do tego, że no, w ślad za takim rozwiązaniem, jakie Pan proponuje, oczywiście dla mnie nie jest nic nowego, powinno pójść obniżenie podatków także na,
No tak, właśnie mówimy, że na, na początek, w pierwszym ruchu, żeby ludzie zobaczyli, że dostają, to wszystkie pieniądze, które idą na służbę zdrowia w budżecie, dzielimy przez N, czyli ilość obywateli w Polsce i wręczamy ludziom te pieniądze, żeby wiedzieli, że one dostają na leczenie. Co miesiąc dostawali czek. To jest pierwszy rok. A w drugim roku już nie będziemy robili tej operacji, prawda, że bierzemy pieniądze, potem oddajemy, tylko po prostu obniżymy podatki o, o tyle i, i koniec.
no i chyba w ślad za tym dobrowolne ubezpieczenia polisy.
Yy, to znaczy ja jestem wrogiem ubezpieczeń, yy, ale jak są dobrowolne, no to nic na to nie możemy poradzić, prawda? Jak są frajerzy, którzy chcą się ubezpieczyć, to niech się ubezpieczają. Prawda? Yy, jest korzystne, że pieniądze idą od frajerów do cwaniaków, bo cwaniacy umieją je zainwestować. Więc dlatego ubezpieczenia są korzystne, bo frajerzy płacą, prawda, są okradani, bo oczywiście ubezpieczeni okradają, okradają ubezpieczonych, no ale jak dobrowolne to jest, to szkoda, szkoda jest niewielka, frajer traci, prawda?
Natomiast co jeśli pojawiają się takie bardziej skomplikowane schorzenia typu choroby serca, nowotwory, one są dużo kosztowniejsze i jak wtedy pacjent może sobie poradzić?
No ale, no ale jeżeli w tej chwili, powtarzam, byłoby to leczenie par, parokrotnie tańsze, no to byłoby lepiej, a nie gorzej, prawda? Natomiast od tego są fundacje, od tego są rodziny, no tak dalej. Wie pan, to nie jest tak, że można wydawać dowolną sumę na leczenie pacjenta, bo ludzie bardzo chętnie mówią, ludzie chętnie mówią, że, na, że życie człowieka jest bezcenne. Ale gdyby na kurację człowieka było dziesięć miliardów, pan by je wyłożył?
No nie, prawda? No więc jest granica pieniędzy, którą trzeba wydać. I co jest tą granicą? Są te pieniądze, które on i jego znajomi, prawda, sympatycy zechcą te pieniądze na jego leczenie wyłożyć. Bo inaczej powstaje sytuacja taka, że albo ciągniemy z Narodowego Funduszu Zdrowia jakieś potworne pieniądze, potem na innych nie starcza, albo odwrotnie, Narodowy Fundusz nie daje, mimo że, mimo że może by się udało i to człowiek umiera. No? To jest rzecz, rzecz niemoralna, że ktoś decyduje o moim życiu i śmierci. I tak samo sytuacja, jak, się, jak już mówimy o tych biednych i bogatych, o tych biednych mówimy. No, yy, powiedzmy, to jest ta sytuacja, o której mówiłem przed chwilą. Powiedzmy, że brakuje jakiegoś urządzenia. Powiedzmy sobie, brakuje, ja wiem, aparatu, aparatu do dializy, tak? Powiedzmy. No i mamy, potrzeba aparatu dla dwustu ludzi, jest tylko sto aparatów. No i teraz ja powiem tak, no ci, co mają pieniądze, to oni przeżyją, a tych stu umrze. No a jak jest teraz? Jak jest sto, jak jest dwustu chętnych, a sto aparatów, to co się dzieje? Też stu umiera. Prawda? Tylko teraz przyjeżdżają ci, co mają układy znajomości. Prawda? Tak, przyjeżdżają ci, co mają pieniądze. Jest to o wiele, o, o wiele zdrowsza sytuacja. Ale uwaga, jest jedna podstawowa rzecz. Jeżeli tylko się okaże, że brakuje aparatów do dializy, natomiast cena aparatów pójdzie w górę, w ciągu paru dni się, się sprowadzi z zagranicy, <laughs> prawda? I, i, i te aparaty nie będą. Także, także, a natomiast przy tym systemie obecnym tego nie ma. Jakoś, jakoś tak było w socjalizmie, yy, jak, jak panowała pełna komuna, to ludzie jednak jechali się leczyć do Ameryki, gdzie wtedy było piekło dzikiego kapitalizmu, a nie, a nie z Ameryki do Polski, prawda? No. I to właśnie z tymi ciężkimi przypadkami. Jechali, zbierali pieniądze, płacili.
Czyli tak bardziej w kierunku modelu amerykańskiego, kiedy no, trzeba jednak mieć pieniądze na...
Ale nie, modelu amerykańskiego dziewiętnastowiecznego, nieobecnego. Obecnie pan Obama wprowadził ubezpieczenia właśnie powszechne. I to jest przyczyną tego, że Ameryka ma, miała poważne trudności.
Panie Januszu, tak troszkę zmieniając temat, jak można prosić o parę słów komentarza do sytuacji w Unii Europejskiej. Za chwilę Viktor Orban będzie się tłumaczył na dywaniku u przewodniczącego Parlamentu Europejskiego z demokratycznych wyborów podjętych przez naród węgierski.
No tak, bo demokracja to jest ustrój, który jest słuszny wtedy, kiedy wybiera tak, jak sobie życzą ci panowie demokraci. Natomiast jeżeli naród wybiera inaczej niż są demokraci, to wtedy nie jest dobrze. Ja nie mówię, że wszystko, co robi pan Viktor Orban, jest słuszne, zresztą widzimy to po gospodarce węgierskiej, prawda, że on tam robi takie dziwne rzeczy, powiedziałbym narodowo-socjalistyczne, <clears throat> ale, ale powtarzam, powtarzam, inne kraje okupowane przez Unię Europejską też nie mają dobrych wyników gospodarczych, co by, co by nie powiedzieć.
Gospodarka typu chińskiego, tajwańskiego, prawda, malezyjskiego jest gospodarką znacznie bardziej wydajną, wydajną niż europejska. Trzeba powiedzieć jasno, kraje, które są w stagnacji, są kraje, które są okupowane przez Unię Europejską. To jest, to jest, to jest gołym okiem widoczne. A jeszcze wewnątrz Unii Europejskiej jest zróżnicowanie. Średnia krajów, które wprowadziły euro, jest niższa niż kraje, które nie wprowadziły. To jest widoczne gołym okiem, liczby, liczby decydują. Pan Orban no, nie podejmuje zasadniczych reform niestety. Taki sam błąd popełnił Adolf Hitler, który, który zajął Ukrainę i zamiast prowadzić, on zachował kołchozy. Oświadczył, że kołchozy są bardziej postępową formą. Socjalista przecież był Hitler, nie? No i stracił sympatię Ukraińców, prawda? Także, także trzeba jasno, pan Orban nie wprowadził wolnego rynku wcale. Podniósł V A T nawet do rekordowej jakiejś tam ilości, nie pamiętam, dwadzieścia siedem czy ileś procent, no nie wiem, tam wprowadził wtedy V A T.
Ale mnie najbardziej irytuje chyba ten zamach na niezależność banku centralnego, jak oni to nazywają, i szereg takich reform, które niejako wyrywają, próbują wyrywać Węgry z objęć tej socjalistycznej unijnej międzynarodówki, biurokracji lichwiarskiej.
I to jest, i to jest, i, tak, ale i to jest, nie, ale i to jest niewłaściwe, dlatego że nie należy wyrywać banku centralnego z międzynarodówki lichwiarskiej i dawać je w rękę, w rękę bałwanom z rządu, którzy oczywiście każą pieniądze dodrukować i, albo coś takiego. Nie. Powinny powstać prywatne banki, przecież bank jest, nie jest prywatny. Prywatne banki, prywatne banki i one się powinny zająć, zająć pieniądzem, a nie jakikolwiek kolos, czy to będzie węgierski, czy, czy międzynarodowy, czy inny. Międzynarodowe nie konkurują, proszę bardzo. Ale w tej chwili, jeśli pan poruszył kwestię banków, pamiętajmy o jednej rzeczy. Mamy symbiozę we wszystkich krajach, nie tylko Unii Europejskiej, nie tylko Unii Europejskiej, mamy symbiozę między bankami a politykami. Yy, Państwo zmusza obywateli do korzystania z banku, a w Polsce jest przymus prowadzenia operacji przez banki. Gdzie banki mają tyle klientów, że muszą tam, prawda, prawda, robić. I wdzięczne banki w zamian za ten, za ten przywilej rabowania ludzi yy, odwdzięczają się państwu, <laughs> przekazując tam im odpowiednie, odpowiednie sumy pieniędzy, kupując obligacje, które w życiu by nie kupiły, gdyby nie, gdyby nie to, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Jest to symbioza, yy, że powiem, krwiopijców, którzy wysysają z nas, z nas. Trzeba, trzeba to rozciąć. Trzeba banki sprywatyzować całkowicie i rozciąć więź, która łączy banki, banki z państwem.
Czy uważa pan, że przesunięcie ośrodka władzy na przykład ze strony państw do strony koncernów czy banków, bo tak w istocie chyba się dzieje, jest nie...
Banki nie mają żadnej władzy, banki nie mają ani jednego żołnierza, więc
Ale mają wpływy, chociażby w formie polityków, których opłacają.
no tak, dlatego trzeba mieć dużo banków konkurujących, a nie jeden bank centralny.
Hmm. Czy jest to nieuchronny skutek demokracji, na przykład takie przesunięcie władzy do Ośrodków, które zupełnie nie zostały wykorzystane.
Być może tak. Być może jest to, jest, jest to nieunikniony skutek i dlatego właśnie jestem monarchistą, a nie, a nie demokratą. Być może jest to nieuniknione. Powtarzam, w demokracji można przekupić ludzi, prawda? I bo króla się nie przekupi, prawda? Natomiast, natomiast proszę zrozumieć jedną podstawową rzecz. Monarcha ma jeden interes, żeby państwo rosło w siłę, było coraz bogatsze, bo to państwo dziedziczy jego syn, odziedziczy jego wnuk i prawnuk. Natomiast prezydent ma interes, żeby się nakraść tak, żeby jego syn, wnuk i prawnuk mieli z czego żyć. I dlatego demokracja jest nieuchronnie ustrojem korporacyjnym, bo jak prezydent kradnie, no to inni też kradną, prawda? I wszyscy kradną. Całe państwo się psuje od głowy. Niestety.
Ja mam jeszcze pytanie, przepraszam, odnośnie Owsiaka, jak pan ocenia zbiórkę po, po dwudziestym finale? Okazały się różne, różne głosy o jego działalności, proszę o komentarz.
Znaczy ja, wie pan, to jest dobrowolna zbiórka, więc co mnie to obchodzi? Prywatny Kowalski ma prawo dać pieniądze Wiśniewskiemu i czy Owsiakowi, co mnie to interesuje. Natomiast chcę, chcę rozwiać pewien mit. Bo ludziom się wydaje, że dają pieniądze na załóżmy chore dzieci. Ludzie się mylą. W kraju totalitarnym, a żyjemy w kraju totalitarnym, jest to niemożliwe. Niech pani, nie, niech pani zrozumie. Powiedzmy sobie, że ja jestem premierem, tak? Nie wiem, coś tam. I chcę wydać miliard na czołgi i dwa miliardy muszę wydać na służbę zdrowia. Tak? Chciałbym dać więcej na czołgi, bo potrzebuję te pieniądze na czołgi, ale no nie mam. Więc daję miliard na czołgi i dwa miliardy na służbę zdrowia. Teraz się dowiaduję, że Owsiak uzbiera czterdzieści milionów. To co ja robię? W budżecie natychmiast planuję na czołgi miliard i czterdzieści milionów, a na służbę zdrowia daję o czterdzieści milionów mniej. To jest racjonalne, bo ja uważam, że tak powinno być zrobić. Czyli naprawdę ten, kto dał pieniądze Owsiakowi, nie dał ich na chore dzieci, tylko dał je na, na, na czołgi. On o tym nie wie. W ustroju totalitarnym jest niemożliwe, żeby dać pieniądze na, na, na coś tam. Póki budżet jest totalny, prawda, to i rządzący mogą je przerzucić, to jak ja dam na to, to oni je przerzucą od razu na to, wcześniej jeszcze to zrobią, zanim ja dam, dam pieniądze Owsiakowi. Zanim ludzie dali pieniądze Owsiakowi, to one już poszły na czołgi. Albo na, albo na coś innego, albo na foto, foto, fotoradary, prawda, na drogach, albo na coś takiego. Proszę to dobrze zrozumieć. Ja myślę, że Owsiak jest przekonany, że on daje pieniądze na chore dzieci. On się myli.
Czyli sam Owsiak jest w błędzie.
Tak.
Dobra.
Ja jeszcze chciałbym zapytać o panującą sytuację w służbie zdrowia, o tym konflikcie między z jednej strony aptekarzami, lekarzami, ministerstwem.
Nie. Odpowiadam tylko słowami Kisielewskiego. Socjalizm jest to ustrój, w którym się bohatersko pokonuje trudności nieznane w żadnym innym ustroju. W normalnym kraju nie ma konfliktu, prawda? Wpisuje się receptę, lekarz ją realizuje, bo jest zadowolony, że może ją zrealizować, prawda? Ja tylko mogę przytoczyć słowa świętej pamięci poznańskiego, takiego łódzkiego bankiera i fabrykanta, który, który mówił tak. Ja idę do lekarza, on mnie bada, on mi wystawia rachunek, no ja mu płacę, ja rozumiem, on chce żyć. On mi daje receptę, ja idę do aptekarza, on mi daje lekarstwa, ja płacę, ja rozumiem, on chce żyć. Ja biorę lekarstwa, ja je wrzucam do rzeki, ja też chcę żyć. Nie, nie, nie może być konfliktu. Konflikt jest tylko wtedy, jak powstaje grupa aptekarzy i grupa lekarzy. Wtedy jest konflikt. Jak nie ma grup, nie ma konfliktu. Nie ma pytań?
W takim razie kończymy.
Dziękuję bardzo.